Cześć, witam Was w ten jesienny dzień, który jest temperatura jak w lecie, bo jest 20 stopni, nie wiadomo jak się ubrać. I chciałbym Wam pokazać mojego CTM-a Slasha, a raczej to był CTM Slash, została z niego rama. Jest tu kilka ciekawych, nietypowych rozwiązań, które Wam zaraz pokażę i opowiem. To zaczynając od początku, jest to mój CTM Slash, model bodajże 3.0. Teraz nie widać, bo jest przemalowany. Przemalowany został
Plasti Dipem, czyli taką gumą w sprayu i pokryty lakierem bezbarwnym. Co chyba było głupotą, bo teraz widać takie... Strasznie się to rysuje, pod paznokciem da się to zarysować. A tu przy okazji wam pokażę, że ta guma schodzi.
Rower był czarny, czarno-biały. Ten kameleon kolor był zarąbisty, fajnie się mieni. No ale niestety pokryłem go chyba złym lakierem bezbarwnym i wszystko schodzi, jest do zdarcia. Sama rama waży około 1800 gram. I teraz po kolei. Żeby go bardziej ucywilizować, dostał podkładkę od Nukeproof, która jest dolną miską sterową, ale jak widać ona jest odstająca mocno. Tu są stery półzintegrowane, bez taperowanej główki i ta podkładka, ta dolna miska zmienia nam kąt. Nie pamiętam teraz dokładnie o ile, ale chyba to było pół stopnia kąt widelca. Praktycznie tego nie czuć, może rower jest delikatnie stabilniejszy, bo troszkę się wydłużyła baza kół. Potem, żeby zniwelować wysokość,
dostał mostek Force w wersji super lekkiej, minus 17 stopni. On chyba waży
99 gram? Nie pamiętam dokładnie, no ale coś koło tego.
Do tego oryginalna kierownica Ritcheya WCS karbonowa. Hamulce Z-Race, które już mieliście okazję widzieć na kanale. A do tego jest Marvel Pro od Manitou, który jak widać wymaga już serwisu, bo już trochę się poci.
Swoją drogą to też będzie ciekawy materiał, bo ma przebieg 6000 km i nie miał nawet serwisu zerowego. Więc to nie wiem, czy nie będzie sekcja zwłok. Okaże się.
Siodło. Oczywiście moje ulubione pseudospec z AliExpress. Niestety Specialized. Za drogie te siodła zwyczajnie.
Do tego w pełni karbonowa sztyca Elite One, która waży 150 gram z tytanowymi śrubami, karbonowym łożem, aluminiowymi pręcikami, które utrzymują siodło. Można by powiedzieć, że taka lekka sztyca nie ma szans w cenie 100 zł żyć, ale ja na niej startowałem w maratonach i nie było z tym żadnego problemu. Do tego must have w takich ramach, czyli podwójna obejma szeroka, żeby rozłożyć większą siłę na większą powierzchnię, żeby sztyca nie opadała. Też to jest chiński produkt od Gub. Sprawdza się, bardzo fajna, w miarę lekka. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Koszyk standard, jakiś CTM-a. Pancerze Jaguara. Jak się ścigałem, no to wiadomo, nieraz się trzeba było ścigać w gnoju, więc Jaguar chyba ma najlepsze pancerze. Tu jak widać ten, jak to się nazywa, liner oficjalnie. On idzie od samego końca, tutaj do samego końca, do manetki. To jest jedna całość, czyli nie dostaje nam się tu żadne błoto. Może trochę to dzwoni sobie na dziurach, ale generalnie jak mamy te fragmenty i tu potem odsłoniętą linkę, no to wiadomo, tutaj leci to nasyfu, ten pancerz się zasypia i przerzutka chodzi beznadziejnie, więc to jest super rozwiązanie. Może nie jest najtańsze na rynku, tylko najdroższe. Ale korba, stary, poczciwy X-Tech z serii jeszcze 7, 7?
Sprawdźmy tak, 7, 7, 0, czyli to jest korba
Trzyblatowa. Miała 3 blaty. Została przerobiona na 1, działa to bez problemu. Do tego pedały XLC, no bo tu walczyliśmy o wagę, bo celem było przełamanie 10 kg. Jeździłem wcześniej tutaj na ubijakach, Crank Brotherach, ale jakoś po 3 sezonach mi się to odwidziało.
Potem ciekawostka. Mamy tutaj napęd 1x11 z kasetą Shimano Deore w wersji 11-rzędowej 5111. I to jest spięte z przerzutką serii 8000 XT 8000 w wersji SGS z długim wózkiem. Oficjalnie ona ma pojemność 46 albo 47 zębów. Pojemność 47, maksymalna koronka to jest 46 według specyfikacji. Taką kasetę też mam. Działa to bez problemu, ale wrzuciłem kasetę 51. I można by pomyśleć, że to nie ma szans, żeby działało. Ale działa, nawet możemy zakręcić do tyłu. Bez żadnego problemu. Ogarnia. Jeździ, zmienia. Filmik, jak to działa, wrzucę osobno. Działa to bez problemu, nie czujemy w ogóle, żeby to było coś nie tak. Działa to lepiej niż na przykład jak mam w drugim rowerze kasetę Sunrise'a 9-biegową 46, starego XTK serii 7.8 z przedłużeniem haka. To działa tak sobie, ma problem ze zrzuceniem z najwyższej koronki na niższą. I to jest problem. Tutaj w ogóle powiedziałbym, że działa to jak dwunastka, nie ma żadnego problemu. Wiadomo, przerzutka będzie dostawać po dupie, bo jest napięta maksymalnie, ale działa. Przejdźmy do kół, bo to jest bardzo ważny temat w każdym rowerze. Mamy tutaj unikatowe obręcze Ride Ryd Trace XC. Co niektórzy mogą wiedzieć, co to są za obręcze. Ultra lekkie, 340 gram sztuka, asymetryczne i dość szeroki profil jak na tamte czasy, kiedy one były wydane. To ja je kupiłem chyba 2 lata temu na jakichś wyprzedażach, bo normalnie to były kosmicznie drogie. Ten rower miał wcześniej lekkie koła założone na piastach Novateka i obręczach Alex Rims, ale sumarycznie zaczęły ważyć tonę 600, kilo 600. Więc postanowiłem, że skoro budujemy lekki projekt, który ma przełamać granicę tych magicznych 10 kg na aluminiowej ramie, no to muszą być jakieś fajne koła. Więc mamy tutaj asymetryczne rydy. Z przodu klasyczny X-Tech. To jest wersja non-boost, czyli 15 na 100 mm z zaciskiem Hexlock. To jest chyba najlepszy zacisk, jaki istnieją w systemach do amortyzatorów. Ja go mega lubię. Żałuję, że wszyscy robią teraz klucze. Bez sensu, to jest widać zresztą na Pucharze Świata, że mają problem to zmienić, a tu jest bardzo fajne przekręcanie tego, bo mi się przewróci.
Trochę jest teraz dowalony. Dowalamy go, przekręcamy, ona przeskakuje i teraz możemy wyciągnąć tą oś i gotowe. Jak wkładamy, to po prostu musimy trafić teraz tu. Zaciskamy i z głowy, tak? Zawsze w górnym położeniu się ten zacisk blokuje, to jest super rozwiązanie. Dużo lepsze niż wersja na klucz. Co dalej? A nie powiedziałem o tylnej piaście. Idę do tyłu. Tylna piastka to też ciekawostka, bo to jest oryginalny DT Swiss 370 w wersji Straight Pull. I co jest najdziwniejsze? 32 szprychy. Nie wiem, z którego roku jest ta piasta. Kupiłem ją w Bike Stacji chyba na jakiejś wyprzedaży za grosze. Ale Straight Pull na 32 szprychy powiedziałbym, że nie istnieje. To jest 32 szprychy. Obręcze te nie występowały w wersji 28, bo wtedy z przodu też bym miał Straight Pulla. Ale niestety takiego nie ma, więc no tu mamy zwykłe J-bendy. Szprychy dla mnie tradycyjnie Sapim, czarne 1.5, aluminiowe nyple. Na to mamy wrzucone ultra lekkie opony Bontragera. Dobra, jedziemy dalej, bo mi przerwał telefon. Opony to Bontrager XR0. Takich, można by powiedzieć, takich to już nie robią. Wersja 2.0, powiedziałbym, że to semi-slick, ale mieszanka jest taka, no, mięciutka, fajna. Mało się zużywają. Z głupich rzeczy, które zrobiłem, to pojechałem maraton w Myślenicach, gdzie było dość mokro. Tam jest pełno korzeni. Kto był, ten wie, że no raczej to był głupi pomysł, ale przejechałem, żadnych gum. Wszystko fajnie. I to nie są tublesy. I co mnie skusiło, żeby kupić te opony? 400 gram masy sztuka. I gość na OLX-ie wystawił je dwie sztuki za stówę. No, żal było nie kupić, nie? Więc kupiłem i ciora. Fajne są. Jakbym widział drugie, to na pewno kupię w tej cenie, ale wątpię. Do tego co mamy? Z przodu dętka TPU. Z tyłu mamy co teraz? Wentyl Vittorii. Z tyłu mamy lateks. W tej konfiguracji rower waży poniżej 10 kg, tam chyba 9-8 kg bodajże. W wersji można go jeszcze odchudzić, bo możemy wywalić tą kasetę i wrzucić SLX-a 11-biegowego 46, więc urywamy wtedy niezłe 100 gram na tej potężnej patelni.
Kontynuując temat hamulców Z-Race X2. Po ostatniej wtopie z tylnym hamulcem wyczyściłem te klocki, wyszlifowałem je, odtłuściłem, wymieniłem tarczę na niezatłuszczoną i tylny hamulec zaczął działać tak samo jak przedni, tylko ciszej, bo przedni jednak piszczy, ale to pewnie specyfikacja tarczy Shimano i klocków, jakie tu są zastosowane. Tu mamy Ice-Techa. A sam hamulec bardzo fajnie zaczął chodzić. Powiedziałbym, że nie ma różnicy między jakąś deorką. Modulacja, siła hamowania jest bardzo podobna. Ja w sumie jestem zadowolony. Wszystko tutaj fajnie działa, płynnie. Ciężko się przyczepić do czegoś za 250 zł. Na promocjach widziałem, że nawet za 200 zł można by je teraz wyrwać. Szok. Bardzo lekkie, tanie klocki. Minus na pewno jest z tym odpowietrzaniem bez odpowietrznika, nie? Bo tutaj mamy odpowietrznik. Trzeba go solidnie przelać, bo tłoczek jest tutaj, odpowietrznik tutaj, więc to tak musi to pewnie przejść tędy, tam, tam, tam. No mniejsza o to. Ciężko jest je odpowietrzyć. Jak już to zrobimy, to działają bardzo fajnie. I na pewno je zostaną w tym rowerze na dłużej.